Cześć! W tym materiale pokażę Wam trzy sprawdzone sposoby, aby zredukować ból mięśni karku. Zapraszam. W pierwszym zadaniu skupimy się na tak zwanych mięśniach podpotylicznych, czyli tych małych mięśniach na szczycie kręgosłupa szyjnego, które same z siebie potrafią być bolesne, ale również w wielu przypadkach powodują taki rzutujący ból głowy, rzutujący ból oka. Jak możemy z nimi popracować? Siadamy sobie prosto. Super, jak będziecie mieli możliwość, żeby usiąść sobie przed lustrem, żeby przynajmniej część tego ćwiczenia móc kontrolować. Ustawiam swoje kciuki na kości jarzmowej, a pozostałe palce na głowie. Moje ręce będą po to, aby nieco nadać kierunek ruchu mojej głowy. I wykonuję ruch, który możemy porównać do takiego przytaknięcia, czyli wykonuję taki ruch. Czyli jakbym chciał cofnąć moją brodę, jakbym chciał zrobić sobie drugi podbródek, ale jednocześnie środek i dół mojego kręgosłupa szyjnego nie pochyla się do przodu. Wykonuję tylko zgięcie w górnym kręgosłupie szyjnym. Jeśli wykonam to dobrze, to bardzo często będę odczuwać rozciąganie w tym obszarze podpotylicznym. Wykonam to teraz jedną ręką i wracam. Oczywiście mogę, jeśli nauczę się dobrze wykonywać ten ruch, wykonać go bez udziału rąk. Wtedy wykonuję to dokładnie w ten sam sposób i wracam do pozycji wyjściowej, czyli jest to mały ruch wykonany powolnie, dobrze, czasem przytrzymać ten ruch na końcu ruchu. Jeśli nie jest to jakoś mocno nieprzyjemne, to możemy zatrzymać się, zostać kilka sekund i dopiero potem wrócić do tej pozycji wyjściowej. Warto w jednym takim podejściu popracować sobie między jedną a dwie minuty. Bardziej patrzmy, patrzmy na czas, a nie na powtórzenia, żebyśmy mogli się skupić na takiej spokojnej, swobodnej pracy. Do kolejnego, w kolejnym zadaniu będziemy pracować także nad mięśniami podpotylicznymi, ale również nad pozostałymi mięśniami karku, mięśniem dźwigaczem łopatki, mięśniem czworobocznym, całą tą ekipą mięśni, która jest z tyłu naszego kręgosłupa szyjnego, a która bardzo często jest skracana wtedy, kiedy przyjmujemy taką pozycję siedzącą. Jak możemy z tym obszarem popracować? Również będziemy siedzieć tutaj. Kładę moje ręce na głowę i wykonuję zgięcie kręgosłupa szyjnego.
Następnie dokładam zgięcie kręgosłupa piersiowego i wchodzę w wyraźne uczucie rozciągania zarówno na szyi, jak i na kręgosłupie piersiowym. Mogę to utrzymać kilka sekund i potem wracam do pozycji wyjściowej.
Warto, aby nasze dłonie były, aby nasze łokcie były ustawione w ten sposób, aby gdzieś nie uciekały do przodu, zamykając naszą postawę. Zróbmy to jeszcze raz. Kładę ręce na głowie, przez to już tutaj mam troszeczkę taką otwartą klatkę piersiową, co także będzie sprzyjać jakby poprawie mojej postawy.
Pochylam głowę do przodu, wybrałem ten ruch i dopiero wtedy dokładam ruch z kręgosłupa piersiowego, a może nawet i kręgosłupa lędźwiowego, jeśli pozwala mi na to moja elastyczność. Wchodzę w uczucie rozciągania, nie chcę prowokować bólu, chcę być w uczuciu rozciągania i powolutku z tego wychodzę.
I ostatnia misja w tym materiale. Tutaj głównym celem tego zadania będzie utrzymanie pełnego zakresu ruchomości w stawach międzywyrostkowych w kręgosłupie szyjnym. Siedzę prosto, pochylam głowę do prawego boku. Ważne, żeby to był czysty skłon boczny, czyli tak bym chciał ucho zbliżyć do ramienia. A następnie obracam głowę w lewo. Wracam do tego skłonu bocznego i wracam do tej pozycji wyjściowej. Wykonuję to samo w lewo. Wykonuję skłon boczny w lewo. Obracam głowę w prawo. Wracam do pozycji, do skłonu bocznego i wracam do pozycji wyjściowej. Czyli na co zwracam uwagę? Na to, że wykonuję czysty skłon boczny. Jeśli wykonam, bo jestem w skłonie bocznym i wykonuję rotację, to staram się nie uciekać z tego skłonu bocznego, żeby nie zrobić czegoś takiego. Tylko chcę pozostać w tym skłonie bocznym i wtedy dopiero wykonam rotację, utrzymując ten skłon boczny. Wracam z rotacją, wracam do samego skłonu bocznego I wracam do pozycji wyjściowej. W tym ćwiczeniu nie będziemy mieć jakiegoś szalonego zakresu ruchomości, ale za to bardzo dobrze możemy odtwarzać, mobilizować ruch w górnych segmentach kręgosłupa szyjnego. Oczywiście to, jak i poprzednie ćwiczenia, wykonujemy w tym zakresie bezbolesnym, zakresie, w którym możecie odczuwać rozciąganie, ale nie ma sensu wchodzić w jakiś ostry ból. Więc jeśli macie jakiś ostry incydent bólowy, to na początku zróbcie te ćwiczenia na jedną trzecią, później zróbcie na pięćdziesiąt procent, a potem idźcie coraz, coraz dalej, aż będziecie mogli je wykonywać w pełnym zakresie ruchu. Tyle w tym materiale. Dzięki, do zobaczenia, do usłyszenia.